Witajcie, moi drodzy. Dziś wspólnie z wami chciałbym poszukać słabych punktów narcyzów. Bo zobaczcie, że osoby narcystyczne zniszczyły życie już wielu z nas. Wiele osób, które zgłaszają się do mnie na konsultacje, to są właśnie osoby, które albo nadal są w związku z osobą narcystyczną i chcą w jakiś sposób z tego związku się wydostać, albo są to osoby, które były w związku z narcyzem, zrezygnowały z tego związku, odeszły z tego związku, nadal jednak ta rana emocjonalna po narcyzie została i takie osoby często mają trudności, żeby komuś zaufać, żeby zbudować ponownie relacje. A więc można śmiało powiedzieć, że narcyz zniszczył życie niejednej osobie. Dlatego poszukajmy dziś wspólnie takich słabych punktów narcyza, po czym go można rozpoznać, jak go rozszyfrować, jak zajrzeć pod tą jego maskę. Ten temat, który dzisiaj tutaj z Wami poruszam, jest tematem, który również poruszyłem w moim artykule. Ten artykuł bardzo dobrze się czyta, interesuje wielu z Was, natomiast uważam, że ten temat jest na tyle ważny, że zrobiłem na ten temat ten osobny film, żeby zachęcić Was do dyskusji. Dyskusji w komentarzach, bo ja Wam pokażę moje stanowisko na temat tych słabych punktów narcyza. Natomiast wiem, że wielu z Was miało tą nieprzyjemność w życiu poznać osobę narcystyczną, zaangażować się w związek z osobą narcystyczną i wielu z Was też się uwolniło. Więc Wy również macie podpowiedzi, macie wiedzę dla innych osób, które zmagają się właśnie z narcyzem w związku, żebyście wskazali tym osobom, po czym poznać takiego narcyza, jak go rozszyfrować, jak zobaczyć te jego słabe punkty. Dlatego zachęcam Was już na samym początku, żebyście wspólnie ze mną poszukali tych słabych punktów narcyza i żebyście się włączyli w tą dyskusję w komentarzach. Niech ten film będzie taką wskazówką dla osób, które są w tej trudnej sytuacji i są zaangażowane emocjonalnie dalej w związek z narcyzem, albo przeszły już taki związek, ale nie potrafią się do końca uwolnić. A więc szukamy wspólnie słabych punktów narcyza. Natomiast zanim do tego przejdziemy, musimy pochylić się nad tym, jak ten narcyz wciąga nas w ten swój świat. Świat kłamstwa, świat iluzji, świat masek i wielu złudzeń. Bo wiele osób, z którymi pracuję, które miały tą nieprzyjemność spotkać osobę narcystyczną na swojej drodze i zaangażować się w relację z taką osobą, mówią o tym, że narcyz na początku wydaje się bardzo ciekawą osobą. Bardzo szybko zdobywa nasze zaufanie, bardzo szybko zdobywa pewne zaangażowanie z naszej strony, bardzo szybko mogą się pojawić pewne emocje.
I tu warto właśnie pochylić się nad tym i prześledzić to, w jaki sposób my zaangażowaliśmy się w tą narcystyczną relację, czyli tą relację z osobą narcystyczną. Bo kiedy początkowo jesteśmy oczarowani, to możemy być pewni, że narcyz bardzo dobrze gra, ubiera bardzo dobrze dopasowane do niego maski, wie co i kiedy i jak nam powiedzieć i w ten sposób zdobywa nasze zaufanie, nasze zaangażowanie. Właśnie w taki sposób narcyz wciąga nas w ten swój świat. Świat, w którym nie pokazuje nam prawdy, tylko w pewien sposób kreuje obraz swojej osoby. Doskonale rozumieją to osoby, które już są w związku z narcyzem, gdzie ta maska już spadła i my wiemy, jak ta osoba zachowuje się naprawdę, co myśli, jak podchodzi do życia i my wiemy, jak jest to trudna osoba, natomiast świat zewnętrzny tego nie dostrzega. I my w świecie zewnętrznym, obserwując tego naszego narcyza, widzimy dokładnie te same zachowania, które w jakiś sposób nas przyciągnęły, tylko my już wiemy, że to nie jest prawda. I dlatego tak trudne jest obserwowanie tego narcyza w takim otoczeniu społecznym, kiedy inne osoby uważają, że na przykład ten nasz partner, nasza partnerka to jest wyjątkowa osoba, wspaniała, empatyczna, taki wspaniały ojciec, wspaniały partner, po prostu wspaniały partner do życia i wiele osób cały czas wierzy w taką iluzję, no bo nie mieli oni okazji spojrzeć pod tą maskę. Natomiast my aż gotujemy się w środku, bo wiemy, kim ta osoba jest za zamkniętymi drzwiami naszego domu czy naszego mieszkania. Wiemy, jak jest to trudny i często bardzo podły człowiek, który tworzy wokół siebie taką iluzję, żeby przyciągnąć uwagę i spojrzenia innych osób, żeby wciągać ich w swoją grę, bo przecież wykorzystywanie innych osób przez narcyza to jest dla niego coś bardzo normalnego. On nie ma empatii, a więc potrafi wykorzystywać na różne sposoby inne osoby, ale potrafi też te osoby, które są bliżej niego, wciągnąć w ten swój świat i w pewien sposób nie pozwala tym osobom się uwolnić. Dlatego tak trudno jest się wydostać z tego świata narcystycznego, ponieważ z jednej strony ten świat nas przyciągnął, narcyz nam pewne rzeczy obiecywał, narcyz nam pewne rzeczy mówił, a w pewnym momencie to wszystko znika, ta iluzja znika, my spoglądamy pod to, kto kryje się pod maską i nadal gdzieś mamy w sobie taką nadzieję, że przecież to wszystko nie mogło być kłamstwem, to wszystko nie mogła być iluzja. I my dajemy szansę, dajemy kolejną szansę, mamy nadzieję, że to się zmieni, że nasze życie się zmieni i że wrócimy do tego, co było na początku.
I po prostu to nie wraca, a my dalej karmimy tą swoją nadzieję, ponieważ na początku naprawdę było dobrze. Na początku się dogadywaliśmy, na początku były pozytywne emocje, na początku on się starał. Tylko pamiętajcie, że to była tylko i wyłącznie gra. Gra, która skończyła się w momencie, kiedy narcyz zobaczył twoją miłość, twoje emocje, twoje zaangażowanie, to, że mu zaufałaś. Kiedy to wszystko już zdobył, mógł uchylić tą maskę przed tobą, bo po prostu już nie miał za wiele do ukrycia, mógł naprawdę być sobą i wiedział, że tak łatwo cię nie straci, że ty dalej sama siebie będziesz karmiła tą iluzją, którą on wykreował, a on będzie po prostu robił swoje. Będzie miał już to wygodne życie. Bo zawsze jest tak, że narcyz na początku się stara, żeby nas wciągnąć w ten swój świat. Kreuje tą swoją wizję, kreuje przed nami tą wizję lepszego życia, a potem po prostu następuje ta zmiana. Kiedy narcyz już nas złapał, to teraz my musimy za to wszystko płacić, bo narcyz stara się tylko chwilę, a potem to my mamy całe życie zabiegać o uwagę narcyza. I moim zdaniem ta maska to jest naprawdę bardzo dobry symbol świadczący o narcyzmie, opisujący ten narcyzm, ponieważ ta maska pokazuje nam, że tych masek może być wiele. Maskę przybiera dla ciebie, maskę przybiera dla innych osób, często też przybiera maskę w pracy. I chodzi o to, że narcyz często zanim cię wciągnął w ten swój świat, to stworzył tą maskę pod ciebie, wykreował ją w taki sposób, żeby po prostu pokazać ci to, co ty chciałaś w nim zobaczyć. I pamiętaj, że to nie jest twoja wina, że on cię wciągnął w ten świat. Narcyz ma doświadczenie. Narcyz już nie raz budował taką maskę. On żyje w tych maskach, zmienia te maski. Dla niego to jest całkowicie naturalne. A my, jeżeli nie mieści nam się w głowie, że można udawać, że kogoś się kocha, że można udawać zaangażowanie, emocje, że tak wiele rzeczy można udawać, że tak można głęboko żyć w iluzji, to nam się nie mieści w głowie, że to wszystko, co było na początku, to było tylko kłamstwo. To była tylko próba wciągnięcia nas w ten świat i jak nam się to nie mieści w głowie, to trudno nam odpuścić tą nadzieję, że przecież jak dobrze było na początku, to muszę się jeszcze bardziej postarać, coś zmienić, coś naprawić w sobie. To jest na pewno moja wina, że on się tak zachowuje. Chociaż wiele osób właśnie w związku z narcyzem bierze tą winę na siebie, że to oni niszczą ten związek i oni muszą się zmienić, a nie widzą tego, że ten początek relacji, to wciąganie w świat narcyza, To była zwykła fikcja i maska, która była tworzona tylko i wyłącznie pod ciebie. Co ci powiedzieć, jak ci powiedzieć, kiedy ci powiedzieć. Narcyz doskonale to wie i właśnie dlatego zdobywa szybko to twoje zaufanie i zdobywa szybko twoje emocje. I musisz pamiętać, że ta maska powstaje zawsze w odpowiedzi na twoje pragnienia, na twoje oczekiwania, na twoje potrzeby. Dlatego tak trudno się przed nią bronić, bo to jest dokładnie to, czego ty oczekujesz. I masz czasami takie wrażenie, wielu moich klientów mi o tym opowiada, że na początku, kiedy poznali takiego narcyza, to mówili sobie: tak, to jest w końcu ta osoba, na którą ja całe życie czekałem czy czekałam. Że jest to ta osoba, która mnie rozumie, dostrzega moje potrzeby, dba o mnie, tylko to bardzo szybko się kończy. Taka sielanka znika, a my zostajemy w takim związku z narcyzem, który już nie będzie się starał, który będzie tylko i wyłącznie wymagał. I pamiętajcie, że ta maska, którą tworzy narcyz w tej początkowej części znajomości, to jest maska, w której on właśnie zasłania tego prawdziwego siebie. On zasłania swój prawdziwy świat i tworzy ten świat pod nas, żeby szybko nas zdobyć. I tu jeszcze raz podkreślę wam to, że taka forma manipulacji jest podła, jest okrutna i jest bardzo, bardzo dla nas bolesna. Bo my naprawdę mamy bardzo trudno, żeby zaakceptować to, że to wszystko była iluzja, kłamstwo, fantazja, że to nie jest prawda. Bo kiedy na końcu okazuje się, że to wszystko było kłamstwem, że to wszystko, w co ty wierzyłeś, w ty wierzyłaś, to nie było prawdziwe, to ten ból w nas zostaje i te rany w nas zostają. Dlatego na przykład tak trudno jest odbudować samego siebie i przygotować się na inny związek, kiedy doświadczyliśmy życia z narcyzem, ponieważ właśnie jeżeli zaufaliśmy takiej osobie, która wydawała nam się osobą idealną dla nas, osobą, która nas rozumie, ale jednak taka osoba żyła tylko w kłamstwie i w iluzji i nas bardzo mocno zraniła, to później jak możemy zaufać innej osobie, że nie będzie dokładnie tak samo? Dlatego wiele osób, które przychodzi do mnie, to są takie osoby po takich traumach, po przeżyciach właśnie z takim narcystycznym partnerem czy partnerką. I są to osoby, które nawet przez lata nie potrafią odbudować siebie, nie potrafią wejść w taki głębszy związek z inną osobą, nie potrafią komuś zaufać, ponieważ to wszystko nadszarpnął kiedyś narcyz, wykorzystał przeciwko nim, a oni obudowali siebie takim murem, taką skorupą, która ma ich chronić. Natomiast ta skorupa chroni ich przed takim narcyzem, Ale też nie pozwala zaangażować się w związek z kimś, kto mógłby zasługiwać na tą ich miłość, na zaangażowanie, na zaufanie. I to jest bardzo właśnie bolesne, że ta iluzja, ta fantazja, to wszystko, co stworzył narcyz w tej swojej masce, która była dla nas przygotowana, żeby nami manipulować, to jest również coś, co nawet po zerwaniu tego związku z narcyzem może z nami zostać. Ten ból, ten niesmak, te rany emocjonalne. I jeżeli popatrzymy tak na tą narcystyczną manipulację, na tą narcystyczną iluzję, to pamiętaj, że narcyz nie pokazuje ci prawdy. Narcyz pokazuje ci dokładnie to, co chce ci pokazać. Ukrywa przed tobą to, kim jest naprawdę. Do momentu, kiedy ty jeszcze się nie zaangażujesz, bardzo trudno będzie ci spojrzeć pod tą maskę, dlatego też nie możesz obwiniać innych osób, które dalej wierzą w to, jaki ten fantastyczny jest twój partner, jaka jest to wyjątkowa osoba. Wiele moich klientów ma pretensje do swojej rodziny, do swoich bliskich, do swoich przyjaciół, że oni tak bardzo cierpią w tym związku, a nawet nie mogą tym cierpieniem się podzielić, ponieważ rodzina nie dostrzega tych problemów w tej osobie. Ta osoba dalej gra, dalej ma te maski, a to my wiemy, kim on jest naprawdę i właśnie dlatego jest to dla nas takie trudne, bo my jesteśmy tacy rozchwiani. Jedno czujemy, próbujemy się podzielić nawet z kimś bliskim naszą sytuacją, a taka osoba patrzy na nas i nie rozumie, co my do niej mówimy, bo przecież ten twój partner to jest taki idealny, jest takim wspaniałym ojcem, tak to wszystko pokazuje. Ale on jest wspaniały na chwilę, jest wspaniały dla obcych, ale w domu jest czasami wręcz takim potworem emocjonalnym, który na różne sposoby bawi się naszymi uczuciami. I kiedy wejdziemy w ten świat iluzji narcystycznej, to musimy pamiętać, że trudno jej się oprzeć. Dlatego nie możemy mieć do siebie pretensji, że ulegliśmy tej manipulacji narcystycznej. Ta maska była dobrze przygotowana, dlatego narcyz wciągnął nas szybko w ten swój świat i po prostu ta iluzja, bądźmy ze sobą szczerzy, jest dla nas przyciągająca. Jest wykreowana pod nas. Dlatego tak dobrze czujemy się w tej początkowej fazie w związku z narcyzem, który odpowiada na te nasze potrzeby. Można powiedzieć, że stara się nadmiernie, ale później my słono za te jego starania początkowe płacimy. Pamiętajcie jednak, że w każdej doskonałej masce pojawiają się pęknięcia. I oczywiście, kiedy narcyz zrzuci tą maskę przed tobą, czyli ma już twoje emocje, ma już twoje zaangażowanie, to wtedy widzisz w całości, kim jest ta osoba. Natomiast ja uważam, że można pewne pęknięcia dostrzec dużo wcześniej, zanim pojawi się prawdziwa miłość, zaangażowanie, zaufanie, żeby po prostu wyczulić się na pewne sygnały ostrzegawcze. Bo naprawdę, nawet najdoskonalsza maska ma pewne rysy, pewne pęknięcia, bo to jest tylko iluzja, to jest pewne kłamstwo.
Pamiętajcie jednak, że narcyz nie potknie się na pierwszym czy na drugim kłamstwie. On jest na to za sprytny, on ma zbyt duże doświadczenie w tym życiu w kłamstwie. Narcyz nas przekona, że jednak my się mylimy, kiedy przyłapiemy go nawet na kłamstwie. Wielu moich klientów mówi o tym, że pokazywali temu swojemu narcyzowi kłamstwo jak na dłoni, a narcyz potrafił to obrócić w żart, potrafił uświadomić tej osobie, że a jednak ty coś źle zrozumiałeś, zrozumiałaś, po prostu się mylisz i narcyz odwracał tą sytuację, zagadywał tą osobę, zmieniał temat i robił wszystko, żeby tylko to kłamstwo nie wyszło na jaw. I to nie jest tak, że to tylko przy pierwszym, przy drugim kłamstwie tak było. Tak mogło być przez miesiące, tak mogło być też przez lata. Dlatego jeżeli chcesz bronić się przed narcyzem, rozpoznawać te jego słabe punkty, to musisz dostrzegać jak najwięcej tych rys i tych pęknięć w tej narcystycznej masce. I oczywiście kłamstwo, iluzja, życie w takim zakłamanym świecie to jest codzienność narcyza. On się w tym specjalizuje, więc można powiedzieć, że trudno się przed nim obronić. I tu właśnie pojawia się temat tych słabych punktów narcyza. Bo z jednej strony to, że on ma w czymś doświadczenie, to, że podąża wedle pewnych schematów, które sprawdzały się w przeszłości, to jest dla niego ogromna siła, bo on wie, jak działać, wie, jak manipulować. Natomiast to, co z jednej strony jest dla niego siłą, może być również jego słabością, kiedy ty nauczysz się rozpoznawać tych sygnałów. I właśnie w taki sposób musimy uczyć się bronić przed narcyzem. To, co on wykorzystuje na swoją korzyść, to jest po prostu nasza niewiedza, nasza nieświadomość. I wtedy te jego schematy działają doskonale. Kiedy my nie mamy w sobie wiedzy, nie wiemy, jak się bronić przed tym, żeby on nas wciągnął do swojego świata. Natomiast to, co on wykorzystuje na swoją korzyść, ty również możesz wykorzystać i możesz to potraktować jako słaby punkt. Bo kiedy nauczysz się rozpoznawać pewne narcystyczne schematy, to pewne rzeczy i pewne zachowania staną się dla ciebie oczywiste. I jeżeli oglądacie mój kanał od jakiegoś czasu, to pewnie znaleźliście już wiele takich podpowiedzi, jak te narcystyczne schematy wyglądają. Ja często mówię o 8 głównych sygnałach, które można rozpoznać, jeżeli chodzi o taki rys narcystyczny, jeżeli chodzi o takie powtarzalne narcystyczne schematy. Może być to schemat związany z brakiem empatii, z tym, że taki narcyz nie ma emocji nawet dla najbliższych osób. Może udawać miłość, co nie mieści się nam w głowie. Może ranić te bliskie osoby. Inny schemat takiego narcystycznego zachowania to jest na przykład nadmierna potrzeba bycia podziwianym. Czyli jest to sytuacja, w której narcyz oczekuje od ciebie, że ty mu poświęcisz maksimum swojej uwagi, że cały czas będziesz go adorować, zabiegać o niego I nawet 100% twojej uwagi to dla niego będzie dalej za mało, dlatego będzie szukał tej atencji u innych osób. Kolejny schemat narcystyczny to na przykład takie przesadne przeświadczenie o własnej wyjątkowości. Czyli to jest takie rozdmuchiwanie tego, kim ja tak naprawdę jestem, co to nie ja. Czyli nawet małe osiągnięcie narcyz potrafi tak opisywać, przedstawić w takim świetle, żeby się to wydawało, jakby on zdobył Oscara. I to jest często bardzo bolesne dla moich klientów, że oni wiedzą, że ten narcyz ma takie osiągnięcia, natomiast jak mówi o tym w takim towarzystwie, to tak to wyolbrzymia i my z jednej strony czujemy się bardzo źle, bo my się nabraliśmy na te jego kłamstwa, że tyle jego sukcesów wydawało nam się jakimś światowym osiągnięciem, natomiast my już znamy prawdę i ciężko nam jest słuchać, jak narcyz oszukuje inne osoby i cały czas z tego swojego malutkiego sukcesiku robi z siebie nie wiadomo jaką gwiazdę. Kolejny schemat narcystycznego zachowania, który już tutaj trochę wspomniałem, to jest to wykorzystywanie innych osób, nawet bardzo bliskich osób, dla swoich własnych celów. To jest ta narcystyczna postawa po trupach do celu. Nieważne, kogo ja wykorzystam, ważne, żeby mój cel został osiągnięty, żeby to moje emocje były na odpowiednim poziomie. Nieważne, że manipuluję innymi, że bawię się emocjami innych osób, ważne, żeby to moje emocje, moje potrzeby były zaspokojone. Właśnie w taki sposób myśli narcyz. Mamy kolejny schemat narcystycznego zachowania, po którym można poznać takiego narcyza. To jest schemat, który dotyczy takiej przesadzonej reakcji emocjonalnej na krytykę albo podkreślanie porażek narcyza, który w agresywny, w taki nadmierny sposób reaguje na to, kiedy wytykasz mu jakieś błędy. No i oczywiście nie możemy zapomnieć o tym, że narcyz bardzo często poniża inne osoby. Po to, żeby być na górze, wszystkich innych musi deptać, wszystkich innych musi poniżać. I to jest taka sytuacja, w której narcyz pokazuje pogardę, w którym pokazuje brak szacunku, bo nie ma tego szacunku nawet dla najbliższych osób. To opisałem Wam tylko kilka takich przykładów, natomiast możecie pooglądać inne filmy, w których dokładnie opisuję różne te schematy narcystycznego zachowania. Bo dopiero kiedy zrozumiecie te schematy, możecie wykorzystać to, co jest siłą narcyza, na swoją korzyść i uczynić z tego słabość. I właśnie dlatego przygotowałem przecież ten kurs, jak rozpoznać narcyza. Tam wszystkie te 8 schematycznych zachowań narcyzów omawiam krok po kroku, pokazuję 8 tych sygnałów, ale pokazuję też masę zachowań, po których możecie poznać te sygnały. Dlatego jeżeli ktoś chce mieć taką wiedzę w pigułce, to link do tego mojego szkolenia, jak rozpoznać narcyza, będzie tutaj w opisie tego dzisiejszego odcinka. Natomiast jeżeli nie macie ochoty kupić tego szkolenia wideo, to po prostu pooglądajcie moje materiały i powyłapujcie te różne schematy, których potrzebujecie żeby właśnie rozpoznać tego narcyza i żeby uczynić z tych schematów narcystycznych nie jego siłę, bo siłę ma dopiero w momencie, kiedy my jesteśmy tego nieświadomi, tylko uczynić jego słabość. Natomiast dla osób, które chcą mieć to wszystko poukładane krok po kroku, chcą się tego nauczyć, chcą to rozpoznawać niemal bez większego wysiłku, bo po prostu kiedy to zrozumiesz, stanie się to dla ciebie oczywiste i będziesz wyłapywać te sygnały ostrzegawcze bardzo, bardzo szybko. To właśnie dla tych osób przygotowałem to szkolenie Jak rozpoznać narcyza. Wiele razy Wam o tym mówiłem, dlatego jeżeli ktoś ma ochotę, bardzo serdecznie zapraszam. I tu na koniec musimy pamiętać, że narcyz, który tworzy swoje kłamstwo, swoją iluzję, swój świat, swoje maski, to jest osoba, która za wszelką cenę chce nas przyciągnąć do siebie i tylko chwilę potrafi nas utrzymać w tych naszych pozytywnych emocjach, ale to wystarcza, żeby to w nas pojawiła się taka nadzieja, że nasze życie właśnie tak może wyglądać. I to później my musimy z tą nadzieją się zmierzyć i odrzucić to, co było fałszem, odrzucić to, co było kłamstwem, odrzucić to, co było tylko wykreowane na potrzeby tego, żeby nas zdobyć. I to jest często bardzo trudne. I w tym momencie chciałbym Was zaprosić do dyskusji. Dajcie znać w komentarzach, jakie Waszym zdaniem ma słabe punkty narcyz. Po czym poznać takiego narcyza? Po czym poznać, że osoba, z którą próbujecie zbudować związek, to jest osoba narcystyczna, która nie jest gotowa i zdolna do tego, żeby zbudować głębszą relację, tylko chce Was w jakiś sposób wykorzystać. Podzielcie się swoimi doświadczeniami, podzielcie się swoimi obserwacjami, aby osoby, które mają pewne podejrzenia, że mogą się związać z osobą narcystyczną, że ten ich partner, partnerka, nowa osoba, którą poznali, to jest właśnie taki narcyz, taka osoba w masce, taka osoba, która kreuje swój świat. Dajcie znać tym osobom. Dajcie znać w komentarzach, jakie wy słabe punkty widzicie u narcyzów i co wynika z takiego waszego życiowego doświadczenia. Myślę, że to będzie bardzo ważna informacja dla osób, które z tym tematem narcyzów się spotykają, oglądają takie filmy i szukają wartościowych podpowiedzi. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam Was do tych komentarzy. Podzielcie się swoją opinią, podzielcie się swoim doświadczeniem i po prostu pomóżcie też innym osobom, które mogą popełnić błąd, bo już zaczynają się angażować w związek z osobą, która nie ma dla nich emocji, nie ma dla nich miłości, tylko ma dla nich ból, cierpienie, rany emocjonalne. I to jest właśnie taki narcyz. Narcyz, który nie kocha. Narcyz, który nas rani, manipuluje, wykorzystuje, a potem bardzo często porzuca i zostawia nas z tymi ranami emocjonalnymi. Dlatego dajcie znać w komentarzu, jakie wy słabe punkty widzicie u narcyza, żebyśmy się nauczyli je rozpoznawać i nie dali się wciągać w ten świat iluzji narcystycznych i manipulacji narcyza.